No, kto ma pomysł? Jest jeszcze jedno zwierzę. Na M. Jakie? Kto wie? Może teraz? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Myszołów.
Myszołów. Jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie myszołów. No ale w, słyszę, że w reżyserce też jakoś ta pora <laughs> nie służy, bo reżyser stwierdził, że to bardzo ciekawe połączenie myszy i ołowiu. No. Oj, reżyserka. Miałam nadzieję, że przynajmniej w reżyserce będą wyspani o tej porze, no bo ktoś tutaj musi dzisiaj myśleć. Go niecierpliwie się i chciałabym już tym bardziej przejść dalej. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry wieczór. Mysikrólik?
Ojej, no nie, nie, jeszcze nie. Mysikrólik nie, ale reżyserowi bardzo podobają się takie tutaj krzyżówki, jeżeli chodzi o nazwy. Tu mysz z ołowiem, a tu mysz z królikiem, no proszę. Nie, słuchajcie, nie o to chodzi. Te lepsze pomysły to były mrówka, mucha, makrela. To są, to są takie zwierzęta, których słyszeliśmy, znamy, nie mamy wątpliwości, a z tymi tutaj krzyżówkami to różnie, różnie wychodzi. No. Kto ma jeszcze jeden pomysł? Już tutaj nie krzyżujmy tych zwierząt, nie krzyżujmy tych nazw, tylko skupmy się raczej na tych pojedynczych. Litera M, no mniej popularna litera, ale na pewno ktoś z was jeszcze jakiś pomysł ma. Kto? Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Mama Muminka.
Reżyserowi się podoba, bo to jedna z jego ulubionych bajek. Pozwólcie, że nie zapiszę, bo nie, nie jestem pewna, do jakiej kategorii zaliczyć muminki, ale na pewno nie ukryły się w kopercie. Nie wiem, dlaczego akurat mama muminka, albo na M, no tak. <laughs> Jeszcze nie.
Pół tysiąca do wygrania. Wiem, że ktoś z was na pewno jest w stanie sobie z tym poradzić. Może teraz. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Chuj ci w cyce.
No, pozdrawiam pana równie serdecznie. Nie wiem, czy chciał pan zabrzmieć zabawnie, czy inteligentnie. To informuję, że nie wyszło ani tak, ani tak, więc proszę jeszcze nad tym popracować. To jest zagadka na skojarzenie, także każdy tak naprawdę może wziąć w niej udział. Tutaj nie liczą się jakieś specjalne, dodatkowe umiejętności, e, tylko refleks i umiejętność kojarzenia. Więc jeżeli masz pomysł, warto trafić tutaj do studia jak najszybciej. No, nie wiesz, czy poradzisz sobie z kolejnymi zagadkami. I jest pierwszy telefon. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, Tadzik.
Jeszcze raz?
Tadzik.
W kuchni na P.
To e, pizda.
E, proszę pana, już na początku powiedziałam, że czekam na cenzuralne odpowiedzi. Jeżeli nie wie pan, co to znaczy, warto sprawdzić w słowniku. A ja czekam na kogoś, kto ma rozsądny pomysł. Słuchajcie, co w kuchni? Co w kuchni może się znaleźć? Bo tutaj pan chciał się popisać, ale chyba trochę nie wyszło. Na P. No, jest ktoś taki i dobry wieczór. Jaka odpowiedź?
Dobry wieczór.
Witam. Jaka odpowiedź?
E, masz duże cycki?
Proszę pana. Szukamy czegoś w kuchni na literę C. Proszę się zastanowić, jeżeli będzie miał pan pomysł adekwatny do zagadki, to wtedy zapraszam do studia. Natomiast jeżeli pan się w ten sposób odzywa do kobiet, to wcale się nie dziwię, że siedzi pan sam o tej porze przed telewizorem i dzwoni do mnie. Proszę poćwiczyć to swoje odzywanie się. Może jest szansa, że kogoś pan sobie zapozna, nie będzie pan musiał tutaj dzwonić. Może teraz. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Dobry.
Poproszę odpowiedź.
Y,
Poproszę odpowiedź. Trzy, dwa, jeden. No, może kiedyś zorganizujemy taki konkurs, taką zagadkę. Kto się zaśmieje fajniej do słuchawki, to wygra trzysta złotych, ale nie tym razem. No i obym usłyszała odpowiedź z koperty jak najszybciej. Może teraz. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
E, dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
A na jakie pytanie?
Trzy, dwa, jeden.
No już, już, mówię, ale co w kuchni, tak?
No, a to teraz pan wie, jaka odpowiedź, tak? No słucham.
No to e, co w kuchni, tak? No to pokaż cycki.
Muszę przyznać, że tak bardzo mnie pan zaskoczył, naprawdę, <laughs> tą odpowiedzią. Gratuluję. Nie powiem czego, ale myślę, że się pan domyśla. Stracił pan szansę na pół tysiąca. No i też w tym czasie odbiera pan szansę komuś innemu, kto ma gotową odpowiedź. Umówmy się, że trafiając do studia macie trzy chwile na podanie odpowiedzi. Jeżeli ja tej odpowiedzi nie usłyszę, Ktoś traci szansę. Czekam na kogoś, kto ma pomysł i no, ma w głowie coś więcej niż to, o czym wspomniał pan przed momentem. Dobry wieczór, jaka odpowiedź?
Coś białego.
Poproszę, poproszę odpowiedź.
E, sperma?
E, muszę powiedzieć, że <laughs> niestety, niestety spodziewałam się takiej odpowiedzi, no i pan niestety potwierdził moje oczekiwania. No co zrobić? No, czekam na coś, co będzie bardziej adekwatne do zagadki. Jeżeli ktoś ma inne skojarzenia, zapraszam serdecznie do studia, bo najwyraźniej niektórzy siedzą samotnie przed telewizorem i jedyne, co białego przychodzi im do głowy, to właśnie to, o czym wspomniał pan przed momentem. Może warto znaleźć sobie jakieś zainteresowanie, hobby, <laughs> coś, co sprawi, że będzie pan mógł pomyśleć o czymś innym. Stuwa do wygrania. Co jest w kopercie? Może teraz. Dobry wieczór. Jaka odpowiedź? No to taka najgorsza z możliwych, chociaż ta poprzednia konkuruje.
Możesz zgarnąć wszystkie nagrody w tym programie. Zdradzę Państwu, ale za momencik. Proszę bardzo, co udało się znaleźć? Halo? Halo?
Halo, dzień dobry.
Jaką odpowiedź pan proponuje?
E, Kutas.
No, w szafie. <laughs> Chyba raczej nie. To znaczy, no na pewno nie wygrywa pan oczywiście pieniędzy. Ale chwileczkę, chwileczkę, bo zdaje się, ja nie będę powtarzać tego słowa mimo wszystko, bo znamy je raczej w wersji nowoczesnej, ale jeśli by sprawdzić w słowniku, to jest jakaś tam starodawna <laughs> wyjaśnienie, że to jest jakaś tam przyczepka do czego tam, do szabli, czy tam do czegoś tam. W każdym razie, ponieważ wersja e, współczesna jest niezbyt elegancka i z klasą, to nie będę jej powtarzać. Wystarczy, że pan już <laughs> ją podał.